Kurwa mać! Znowu muszę iść do tej jebanej szkoły w wakacje, bo mnie rodzice kurwa wysłali! Dzień dobry, do spuszczenia!
Dzień dobry, kurwa! Miałeś kurwa być na 10:15, a nie 10:50.
Dobra, zamknij pizdę z Gredek, kurwa! Chuj ci na pizdę!
Masz kurwa, masz! Zżygaj się tym gównem, jebany macie kurwa, chłopaki i dziewcząta i piszecie, ja idę spać.
Go, go, o kurwa, panie!
Kurwa, a, idź ty, siadaj, siadaj tu, no.
Dobra, pizdę, kurwa, kartkówkę widzowie! Poksamp, poksamp! Co to kurwa są za pytania? Ile Mojżesz miał jąder, wytyfy?
Słuchaj, normalne,
Nienormalne, co ty pierdolisz? Zgłaszam cię do sanepidu, kurwa!
Dobra, wypierdalaj z tej szkoły i kurwa.
Popierdolony jesteś, kurwa, menelu jebany, ty masz takie zakola, że twoja stara, kurwa, obciąga banany z drzewa, frajerze pierdolony, chuj ci na pizdę, kurwa, śmieciu bity.
Nauczyciela, idziesz do dyrektora, pierdolę.
Dobra, do dyrektora, twoja stara nie ma wora, wypierdalaj, frajerze pierdolony, kurwa ty.
Wypierdalaj z mojej klasy, nie zdajesz, kurwa, masz jedynkę.
Ja nie zdaję, kurwa, wakacje są, idioto pierdolony! Twój stary to jest, kurwa, Mojżesz, zamknij pizdę, śmieciu, kurwa, bity w domu, chuj ci na pizdę, kurwa!
Dobra, mam cię kurwa dość, idę stąd, ja pierdolę.
Ja pierdolę, ale jestem dobry, wyjebałem nauczyciela ze szkoły, kurwa! Dobra, dzisiaj lekcja, penis, dupa, cipa!